Jak na kluby staruszki, to obydwa zespoły wykazały się znakomitym zdrowiem. Porto sto dziesięć lat, to jest drugi wielki sukces, szesnaście lat temu z Józefem Młynarczykiem Puchar Europy, teraz Puchar UEFA. Pięć lat starszy w tradycji i, i w dokonaniach na Wyspach Brytyjskich zespół Celtów z Glasgow. No ale myślę, że dla Portugalczyków to o tyle ważne, że w przyszłym roku przecież są tam Mistrzostwa Europy.
Tak, to prawda, ale y, wspomniałeś y, długowieczność obu zespołów. Nie ukrywam, że długimi y, momentami dzisiejszy mecz prowadzony był w tempie takim, jakby przynajmniej y, piłkarze obu zespołów mieli połowę tych lat, co, co ich kluby.
Co ich kluby.
Także emocji, takich prawdziwych, wielkich piłkarskich emocji i prawdziwej uczty piłkarskiej nie mieliśmy. E, Emocje i, i no jakaś, jakaś nowa jakość pojawiła się po strzeleniu wyrównującej bramki przez Larssona na jeden jeden, ale, ale ta nowa jakość to były emocje wynikające z chaosu troszeczkę.
Jedno spostrzeżenie. Ja powiem, że strasznie mi żal, że Wisła nie przeszła Lazio, ponieważ dzisiaj oglądając te dwa kluby, ja tu nie widziałem wielkiej różnicy. Wisła z Rzymu w tym pierwszym meczu z Lazio byłaby dzisiaj w stanie wygrać i z
I z, jed, i z jednymi, i z drugimi, tak, ale, ale też trzeba przyznać, że z tym samym Lazio Porto zagrało fenomenalny mecz i gdyby, gdyby, gdyby dzisiaj Porto zademonstrowało chociaż połowę tych walorów, które zademonstrowało w pierwszym meczu przeciwko Lazio, to też mecz mielibyśmy inny i emocje większe i, i ten mecz byłby prawdziwą ozdobą, jaką Pucharu UEFA, jaką powinien być mecz finałowy.
Celticiem, i z Porto. Fenomenalnie, ale to był inny mecz. A Celtic z Liverpoolem też.
Myślę, że oba zespoły były dosyć wyczerpane trudnymi warunkami atmosferycznymi, bo tam jednak jest dosyć gorąco w Sewilli i, i widać to było po piłkarzach obu zespołów.
Gorąco to dopiero będzie, chociaż pamiętam na Mistrzostwach Świata w lekkiej atletyce dwudziesta czwarta, trzydzieści dziewięć stopni. No dzisiaj trochę będzie w barach więcej stopni, sądząc po tym panu, który się w przerwie pokazał, to będzie wesoło.
Koło czterdziestu.
Dziękuję nasz ekspert Maciej Szczęsny, dziękuję Państwu. Za chwilę Sport Telegram, i, a w nim wyniki dwudziestej siódmej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy, ale oczywiście wcześniej Panorama i Andrzej Turski.
Dobra.
Dziękuję.
Po co człowiekowi siostra? Wychodzi nawet w moje urodziny. Ciekawe gdzie. O, są goście. Hmm, ciocia znów smażyła rybę. A wujek jednak pali. Jest i Ania. Gdzie ona była? Pachnie tak świeżo.
Poznaj zupełnie nowy wariant Lenora Active Fresh, który neutralizując niemiłe zapachy daje świeżość przez cały dzień. Lenor, zdziwisz się, że świeżość tak długo trwa.
Fajnie mieć siostrę.
Kiedy głowa pęka z bólu, oddaj się w ręce specjalisty. Weź Codipar. Codipar zna się na bólu głowy. Codipar skutecznie ukoi ból, przyniesie ulgę i jest delikatny dla żołądka. Ból głowy skutecznie usunięty, jak ręką odjął. Codipar to nowy król sposobów na głowy ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Peter? John?
Can I get your hands?
Włącz Kardor w babski wieczór.
You ready to record the stereo mix?
Yeah.
You ready to record the stereo mix?
Tymbark. Kochaj życie.
Oto jak działa wybielająca szczoteczka Aquafresh. Delikatnie usuwając przebarwienia, pomaga zębom odzyskać naturalną biel. Posiada gumki i włókna usuwające osad i jest delikatna dla dziąseł. Aquafresh Flex Whitening. Teraz każda szczoteczka Aquafresh w nowej, niższej cenie.
Polskie mleko z Mlekowity. dziesięć procent gratis.